Więcej zaufania, mamy wspólne cele, dbamy o bezpieczeństwo, tak jak wspaniale o bezpieczeństwo dbają druhny i druhowie, strażacy w całej Polsce, strażacy Ochotniczej Straży Pożarnej i Państwowej Straży Pożarnej. Bardzo za to wszystko dziękuję. Ale też ta historia później, po 21 roku, kiedy straż została założona, wiemy, jak dramatyczny miała charakter. Podczas II wojny światowej tutaj w jędrzejowskim obwodzie AK walczył mój dziadek Michał, jego bracia Romuald, Józef i siostra Maria. Później, po II wojnie światowej odbudowywali Warszawę, pomagali w podnoszeniu, dźwiganiu naszej zmaltretowanej, zrujnowanej ojczyzny, podnoszeniu z ruin. A potem przyszedł czas Solidarności, która czerpała z tego dziedzictwa naszych przodków, Armii Krajowej, wielkich zrywów, marzeń o wolności. I dlatego jestem też bardzo wdzięczny mieszkańcom Nawarzyc, gminy Wodzisław, panu burmistrzowi za upamiętnienie mojego ojca, ale poprzez niego jestem pewien, że on by tego przede wszystkim chciał. Upamiętnienie członków, sympatyków, działaczy Solidarności i Solidarności Walczącej. Bo to właśnie ci ludzie poprzez swoją wewnętrzną siłę i dzięki poczuciu wolności w zniewolonym kraju wywalczyli wolność wraz z dziesiątkami tysięcy innych, rzecz jasna, wykorzystując także koniunkturę i realia geopolityczne, które się zrodziły. Mój ojciec był i marzycielem, i realistą jednocześnie. Marzył o wolnej Polsce, o wielkiej, silnej Polsce, w silnej Europie, zjednoczonej Europie. Kiedy nikomu się nie śnił upadek Związku Radzieckiego, on w latach 70. jeszcze wzywał do opuszczenia przez Polskę Armii Czerwonej, Armii Sowieckiej i przewidywał, że to nastąpi. Miał odwagę razem z przyjaciółmi trzymać transparent Wiara i Niepodległość podczas pielgrzymki Jana Pawła II do Polski, pielgrzymki, która była tym tchnieniem wolności. I później wraz z swoimi przyjaciółmi, swoimi druhami i druhnami Gasili ten wielki pożar stanu wojennego poprzez pokojowe działania, poprzez działania oparte o demonstrowanie woli wolności, poprzez druk ulotek, poprzez druk gazet, książek, uświadamianie społeczeństwa, dystrybucję i poprzez tę wielką pracę nad świadomością narodu polskiego, w której tak ważną rolę odegrali członkowie Solidarności. Pamiętam rotę przysięgi, tam przysięgaliśmy walczyć o Rzeczpospolitą Solidarną, ale także o solidarność między ludźmi i narodami. I jestem pewien, że w naszych genach, w genach Polski, Polaków, Polek, obywateli Polski jest to ziarno wolności i solidarności, Rzeczpospolitej Solidarnej, otwartej do innych, solidarnej z innymi. I dziękuję wszystkim, którzy tą właśnie wartość przechowali do dnia dzisiejszego, bo jestem pewien, że wszyscy polscy patrioci, ale i każdy człowiek, jak tak w głębi duszy by się zastanowił, czy Polska jest nam dana, czy Polska jest zadana, to odpowiedziałby na to pytanie, no pewnie, przecież na mnie się świat nie kończy. Polska jest nam zadana. Czyńmy więc razem z tej naszej kochanej Rzeczpospolitej jak najlepsze miejsce do życia na ziemi. Jestem pewien, że dzięki tak wspaniałym ludziom jak strażacy, druhowie, druhny, wszyscy, którzy dbają o Polskę lokalną, dbają o lokalne relacje, organizacje, miejsca lokalnych bohaterów, o regionalne tradycje, o regionalną kulturę, przyczyniają się do tego ogromnie. I za to wszystkim ochotniczym strażom pożarnym w całej Polsce, wszystkim kołom gospodyń wiejskich, ale także wszystkim organizacjom, które myślą o przeszłości, dbają o teraźniejszość, a wszystko po to, żeby budować jak najlepszą przyszłość. Z całego serca bardzo serdecznie dziękuję.
To na